No, to szykuję na kolejny wyjazd, więc tak, co ja tu mam tym razem? Znowu bateryjki dwie, żeby sobie uzupełnić tutaj. Okej, super. Świetliki. Co mam tutaj przygotowane? Ty, czemu się nie zamyka? O, tak zrobię. To z głowy. Co jeszcze? Rękawiczki nowe. Rękawiczki nowe, bo te tutaj już wyglądają jak... <laughs> Wyglądają tak, że się nadają tylko do garażu na dobicie. Do garażu albo na działkę. Więc one spokojnie sobie jeszcze posłużą, bo nie są podarte jak zwykle. Nie są podarte, nie są zniszczone, tylko są po prostu brudne. Więc do garażu jak najbardziej spoko i na działkę jeszcze bardziej, a do sprzętu będą czyste. O, dobra. I balony, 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 balony. Może by mi starczyły te, co tu mam, chociaż no nie wiem. Lepiej sobie dołożę. No i super. Balony mogą polecieć wrzutką. Cyk. O, no i super. To zabieram. A, jeszcze tą skrzynię wrzucę. Dobra. No i można jechać. Cześć YouTube, kolejny raz DJ Marek z Diodus Events. Jesteśmy już w Chwalimiu, czyli zaraz za tym zakrętem skręcamy w prawo i będziemy na sali. Dzisiaj do przygotowania impreza rodzinna. Chwila, chwila, gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj, za słupem. Chyba. Tak, tu gdzie ten samochód wjeżdża. To tutaj wjeżdżam też ja. Okej. I tu już będzie widać. Tu już będzie widać salę. O właśnie. Dobrze, dobrze. Okej, no to jesteśmy na miejscu. O, ja tutaj muszę tędy przejechać.
Dobra. I sobie pod te drzwi, które teraz widzicie na wprost. O właśnie, teraz tam sobie cofnę. No i okej. Dobra, jesteśmy na miejscu. O. Flaszeczka wywalona. <laughs> Jak zwykle. Nie, czasem się udaje, że się nie przewróci, nie? Dobra, to co? Biorę się za wnoszenie, a jeszcze wam pokażę. Jeszcze wam pokażę, jak mam blisko tutaj z tych drzwi, nie? Widzicie, tutaj przez te drzwi przechodzę i tu już od razu jest za tą ścianką jest od razu scena. Także dosłownie dwa kroki i jestem przy scenie. No, tutaj jeszcze kolumny, a z samochodu jeszcze głowy, ale chodźcie sobie na salę zobaczyć. No, fajnie, że tak można sobie tutaj podjechać pod drzwi, bo nie trzeba daleko nosić, nie? Także pod tym względem super. Dobra. O ja.
Coś tu skrzypiało, czy mi się wydaje? No nie wiem. No nic, pownoszę te głowy i... No, i już będę miał wszystko w środku i można zaczynać podłączanie. No, już zostaw. To jeszcze kolumnę odsłuchu nie biorę. Nie potrzebuję tego odsłuchu tutaj. Kurczę, patrzcie, tą nóżkę miałem naprawić od wiatraka, już się prawie cała ułamała. Ta blacha tutaj pękła. Jest wszystko wyrwane. Miałem to pospawać, naprawić. No ale jakoś tak nie było kiedy, kurczę. No. No to światło mam ogarnięte. Tylko trzeba do góry z tym podjechać i to by było wszystko. No i zostanie tylko nagłośnienie do zrobienia.
Tak to wygląda z tej strony. Tutaj troszeczkę inaczej zrobiłem wytwornicę, dałem na środku, bo zawsze dawałem gdzieś tam na boku, nie? Ale dałem tym razem na środku, bo są tak blisko stoliki, nie? Są tak blisko sceny, że tutaj no dymiłoby prosto na stolik, to stwierdziłem, że no z drugiej strony tak samo. Też tutaj w sumie jest miejsce, mógłbym postawić, ale no co, na stolik będzie dymić. Jak ją skieruję za mocno w tą stronę, no to będzie mi po głośniku dymić. To też tak trochę niefajnie. Więc stwierdziłem, że jak nie chcę mieć tutaj odymionego głośnika i nie chcę dymić na stoły, no to musi być tutaj na środku. Także wytwornicę postawiłem sobie tu. No, jeszcze tylko komputery i podłączymy wtyczki, no i mikrofony. I będzie wszystko gotowe. Zasilanie, no to do nagłośnienia zasilanie podłączyłem sobie stąd, a do oświetlenia tam stamtąd, tam za tymi krzesłami, tam jest gniazdko. To z niego puszczę sobie oświetlenie i dym. Chociaż z tego co wiem, one i tak są na jednym bezpieczniku. No chyba że przy okazji ostatniego remontu może zmienili, ale z tego co pamiętam, jak było kiedyś, to one tutaj były na jednym. No dobra, to co, jeszcze chwila i będzie gotowe. Dobra, to co, możemy podłączać. Uplighting zrobię jeszcze za chwilę.
Tak, no.
No tutaj w tym miejscu jeszcze nie parkowałem. Ale okej, tutaj sobie przestawiłem, tu nie będzie nikomu przeszkadzał. Także niech sobie tutaj stoi. Ja na sali mam już wszystko gotowe. Jeszcze tylko zabiorę sobie ten kartonik i idę już na salę, także chodźcie sobie zobaczyć, jak wyszło. I to tyle na dziś. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć. No, to która godzina? O, to zaraz w pół do piątej będzie. Zaraz w pół do piątej. Idziemy jeszcze tylko na szybki obchodzik. A, i zamknąć przyczepkę. Dobra.
O, flaszeczkę sobie wezmę do picia na drogę. Dobra. Ostatnia skrzynka. O, nie mam siły. <laughs> Dobra. Drzwi. Wszystko jest, przypięte jest. Jest. Światło jeszcze zgaszę. Dobra. Drzwi zamknięte. Tu wszystko świeci, działa. Wszystko jest. Tutaj też. Uwaga na słup. Buteleczka do środka. A tutaj hamulec, kółko, linka, kłódka, łańcuch, kabel. Dobra, wszystko jest. Można jechać. Można jechać. No a nic nie będziecie widzieć. Szyba cała zaparowana. Szyba cała zaparowana. Etol włączony. Pas zapięty. Dobra, chwila. Grzanie luster. Dobra. To co? Możemy ruszać. Możemy ruszać. Dobra, o nawet coś widać. Nie, nie widać za bardzo przez tą szybę. Okej, ja wyjeżdżam spod sali ostatni. Jest ciemno, nie ma już nikogo, pozamykane wszystko. Tutaj szerokim łukiem, bo kolejna lampa jest. O tak. Dobra. Ładnie. Okej, to wyjeżdżam na drogę. Jadę do domu. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć.